Często pytacie, jaki jest najprostszy w naszej ofercie dom do zbudowania typowo mieszkalny. Będzie to oczywiście dom sześćdziesiąt trzy metry kwadratowe użytkowe, ponieważ nie zawiera on żadnych ścian nośnych wewnątrz budynku. Dodatkowo posiada zwykły drewniany strop, nie monolit, do którego idzie mnóstwo stali. Jeżeli chodzi o fundamenty, jest to najprostsze rozwiązanie, czyli tak zwana ława fundamentowa. Jest to dom typowo parterowy, jeżeli chodzi o poddasze, nie ma go, ale jest po prostu strych użytkowy, na którym możecie wrzucić tak zwane przydasie. Wiadomo, nie jest to jakiś olbrzym, ponieważ posiada dwa małe pokoiki, salon z kuchnią, korytarz, łazienkę, wiatrołap oraz pomieszczenie gospodarcze, na przykład na piec gazowy bądź na piec na paliwo stałe. Dodatkowo do tego projektu macie trzysta filmów instruktażowych, jak zbudować taki dom krok po kroku. Znajdziecie tą playlistę na YouTube Zbuduj Sam Dom. Bloczków gazobetonowych potrzebujecie na zbudowanie tego budynku sześćset czterdzieści sztuk, standardowych pięćdziesiąt dziewięć na dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery i trzysta pięćdziesiąt sztuk pięćdziesiąt dziewięć na dwadzieścia cztery na dwanaście. Projekt znajdziecie oczywiście na zbuduj sam dom kropka p l. Miłego dnia!